Yo, yo, młode mordeczki.
Hejo.
Wyjeżdżamy z Patai, spakowani, gotowi do drogi. Zobaczcie, taki porządek się zostawia, a nie jak łachudry jakieś. Słońce już wychodzi, miała być szósta, jest ósma dwadzieścia, wyjedziemy w pół do dziewiątej. Przed nami dwieście pięćdziesiąt kilometrów, dwieście pięćdziesiąt kilometrów trasy. Około trzy i pół godziny pokazuje Google Maps, wiemy, że będziemy jechali na pewno dłużej, mamy stary skuter. A co najciekawsze, nasza wypożyczalnia nie pozwala na wyjeżdżanie za Pattaję, ale powiedzieli nam dopiero o tym w dniu, kiedy wypożyczyliśmy skuter, a w sumie pani nam powiedziała już, jak zapłaciliśmy. Na kontrakcie faktycznie było tak napisane, yy, że nie można wyjechać za okręg Pattayi. Jeżeli chcemy, to musimy to zgłosić do ubezpieczalni. Prawdopodobnie nas policzą ekstra za wyjazd albo w ogóle nam nie pozwolą. Więc nic im nie mówimy, wyjeżdżamy na ryzyko, jedziemy na Koh Chang, wracamy, czyli mamy do przekonania jakieś, zrobimy jakieś sześćset kilometrów, oby bez awarii. Wszystko się musi udać na maksa elegancko. Takie może być nasze życzenie noworoczne, khmerskie, żebyśmy dojechali na miejsce i wrócili bez żadnych kłopotów.
Jakie tajskie.
No to jest khmerski rok ogólnie jako kultura. Khmer, khmerski? Nie.
Weź to było. Przerwa na kurczaki i ryż. Stówkę za dwa udka i ryża. Oczywiście Red Bullik. W ogóle bardzo szybko nam idzie dzisiaj trasa, bardzo sprawnie. I tak oto po czterech i pół godziny jazdy jesteśmy na promie, który jedzie do Koh Chang.
U, aż tyle nam zeszło?
Wyjechaliśmy o dziewiątej, jest trzynasta piętnaście, ale jeszcze stacja była i było jedzenie jeszcze, więc kupujemy bilet.
Happy Songkran.
Płyniemy takim maleństwem. Bilet za dwie osoby i plus skuter dwadzieścia sześć złotych. Fajnie, czekaliśmy tylko dziesięć minut.
Ja się spodziewałem, że będzie bardzo mało ludzi, albo że tylko my będziemy i będziemy czekać, aż będzie więcej osób na promach. Tutaj się okazuje, że będzie pewnie cały statek. Naprawdę bardzo dużo ludzi płynie dzisiaj na Koh Chang. Dużo lokalsów jedzie też, przyjechali na motocyklach.
No, na wakacje jadą.
E, czyli tak jak wyspa Koh Chang e, słynie z czego? Z tego, że bardzo dużo turystów to lokalsi, z czego się cieszymy. I ja bym chciał, żeby było trochę ludzi, żebyśmy się nie nudzili, żeby było fajnie. Żeby były pootwierane bary, dyskoteki.
No, ja bym chciała, żeby byli lokalsi, no. Ja lubię się bawić z lokalsami w ogóle, oni są śmieszni.
Eee, mega spoko, no.
<laughs>
Nasz skuter dał radę, nie zepsuł się po drodze. Nawet się dość szybko, spokojnie jechało. Ogólnie wyjechaliśmy o której godzinie? O dziewiątej?
ósma trzydzieści.
To cztery godziny, pięć godzin jechaliśmy. To te pięć godzin...
No trochę mniej, bo jeszcze jedzenie, jeszcze stacja.
No ale minęło te pięć godzin, a myślałem, że jakoś tak dłużej jeszcze nam się będzie ciągnąć. A pyknęliśmy w tyle, ile pokazywała nawigacja, nie?
Tak pyknęliśmy. Szybciej nawet przyjechaliśmy, jak nawigacja pokazywała.
No. Bardzo fajnie. Mega gorąco, ja już chcę wskoczyć do baseniku. Mam nadzieję, że będzie chłodna woda, a pewnie nie.
Ja też. I jeszcze jest ziomuś. Odrobią mu się, będą go pchełki. I tak oto parkujecie skutery równolegle na promie. Zabieracie plecak i idziecie szukać najlepszej miejscówki na statku. Już mamy napis Welcome to Koh Chang. Dopływamy. <laughs>
To są właśnie Tajowie, nie? Że oni jak widzą, że nagrywasz, to ci się schyli, żeby ci stopy mogła wylizać, żeby ci nie wejść w ekran, nie?
No.
Wszędzie tak jest. W całej Tajlandii są tak grzeczni, że aż to jest aż, aż przemiłe, nie?
Super to jest.
Dlatego kochamy Tajlandię. Nasz drugi dom, no. Jest pyszniej w innych miejscach na świecie, można czasami powiedzieć. Brakuje nam pizzy, czy portugalskiej na przykład oliwy.
Czy sera żółtego.
Ale niestety, kurczę, Tajlandia to są przemili ludzie, no.
No, jeśli chodzi o ludzi, to Tajlandia rządzi.
Nie ma tak patrzenia, że turysta i ma zostawić kasę, nie? Zdarza się, ale nie tak często jak w innych krajach. A głównie pracują z turystyki tutaj, nie?
Okej, jak widać,
Teraz welcome to Koh Chang.
jesteśmy.
Koh Chang, Koh Chang, Koh Chang, Koh Chang.
No, jesteśmy. Zabieramy skuter i jedziemy do naszego <laughs> resortu.
Koh Chang, Koh Chang, Koh Chang, Koh Chang.
To ja mam dni, urodziny za dwa dni, ale Łukasz już świętuje. <laughs> Dotarliśmy.
Tacy sushi.
Cali mokrzy.
Oblali nas dosłownie, kurde.
Zlali nas porządnie. <laughs>
Już nawet nie pokazywaliśmy, że nie chcemy, bo no mają takie święto.
I już jesteśmy mokrzy.
Nie mamy jakiejś tam wielkiej elektroniki, więc chyba się nic nie stało.
No i tak się prezentuje nasze spanko na najbliższe cztery noce.
O!
Łukasz weź.
Dobra, taki jestem mokry cały już.
Najlepszy jest prysznic zewnętrzny. Można się kąpać i patrzeć w gwiazdy.
Czekamy.
Lodówa, klimatyzacja.
Jak to, jak to powiedział pan właściciel tego miejsca, czekamy na deszcz. <laughs>
Mhm.
Ogólnie zaczął się sezon już od dwóch dni deszczowy w Tajlandii. Songkran jest takim czasem, kiedy Tajowie proszą już o deszcz i no nawet tra trawa wyschła cała, no nie podlewają, a mogliby, przecież woda jest tutaj tania.
No, zaraz popada przecież.
Si.
To co, że jest sucho. Dobra, idziemy na basen.
Zaczynamy naszą objazdówkę po wyspie. Jedziemy zobaczyć, co się dzieje. Na razie mamy ładny zachód słońca.
Lecimy poszukać jedzenia przede wszystkim. Ja to zgłodniałem.
Ja też.
Ale jedziemy zobaczyć do większego miasta jeszcze, co się dzieje. Póki jest jasno.
Na pewno już jesteśmy mokrzy, już nas zlali.
No.
Byliśmy minutę sucho.
Suche majtki były przez pięć minut.
Okej. Do później na jedzonku. I tak cały dzień.
No i oczywiście po naszym e, kolejnym przebraniu się i wypadzie nie byliśmy zbyt e, długo susi. Pojechaliśmy jeszcze kawałek dalej za miejscowość i wróciliśmy cali mokrzy. Wszystko mieliśmy mokre, nawet suszyliśmy pieniądze. E, I z racji, iż skończyły nam się suche ciuchy, w ogóle i tak dobrze, że wzięliśmy zapasowy jeszcze zestaw, to zostaliśmy u siebie w wspaniałym resorcie taki, mm, nie? Po zdjęciach z Bookingu oczywiście. Gramy w bilka, właśnie dopijamy sobie drineczka i tak spędzimy dzisiaj wieczór. Poza tym wszyscy bawią się w pubach, więc główna impreza, imprezownia jakby nie istnieje dzisiaj. No i tak skończymy ten dzień.
Tak.
A jutro dzień drugi przygotowań do najwspanialszych urodzin najwspanialszej żony.
Moich. Polecam się.
Zaraz trzydziecha będzie.
O nie.
Yo.
Jeszcze nie.
A?
Pomóż nam się rozwijać. Zasubskrybuj nasz kanał, polub i odwiedź nasze profile społecznościowe.